Czuję rozemocjonowanie, czuję, jakbym spadał, choć jestem na dnie. Wiele emocji z jednej strony, miłość do ciebie, z drugiej gniew, bo wyzywają mnie za to, że nie umiem się bić. Nigdy nie widzieli tego, to tak samo jak upadłem na ryj. Nie wiedzą, co przeszedłem, było bolesne. Mam stan lękowy, że nie poradzę sobie i nie będzie ratunku, jak było wcześniej. Mam ochotę płakać albo coś rozpierdolić, bo tyle emocji, a ja leżę z bezsilności. Teraz nie zasnę, boję się, że będę gnębiony i sobie nie poradzę. Czuję strach, może przesadzam, ale ja już tak miałem. Nie chce mi się iść tam, boję się, że będę oceniany za to, co powiem, za to, co ubiorę, jaki mam na siebie plan. Zostawcie mnie w spokoju, ja chcę do domu albo do ciebie przytulić się znowu i zapomnieć o emocjach, bo tylko to mnie czuję się źle i wiem, że przy tobie mogę być jaki chcę. Ej, i już nie ma pasji rówieśników i jest okej, bo przy tobie czuję się bezpiecznie, jak mam stan lękowe. Nie wiem, co jest, siedzę w pokoju i zastanawiam się. Dużo emocji, nie poradzę sobie. Może znowu będę na górze i będzie lepiej. Niby zagoiłem rany, ale okazało się, że nie. Czemu to ja zawsze muszę być kozłem ofiarnym? Ej, każdy mnie wyśmiewa, parę osób znam dobrze i gdybym ich nie znał, to bym tutaj dzisiaj nie stał. Spróbuj unieść taki ciężar jak ja i zachować w tym siebie i nie utracić się w ciemności. Może, Boże, czemu tak miało być lepiej? Ej, może teraz mam kobietę, ale co jeśli ją stracę, nie poradzę sobie i nie będę takim samym człowiekiem. Ej, nie ufam nikomu, bo raz zaufałem ziomkowi, co mnie wyzywał. Szkodziło mi to na każdej lekcji, wyjebali mnie, bywa. Szkoda, że nie rozjebałem, bo dzięki niemu taki się stałem i nie bałem się ludzi. Ej, nie chciałem przychodzić do szkoły, a teraz tak, ja wolę wyjebać na starcie się, a nie na mecie. Teraz czuję się jak śmieć, a nie powinienem. Ty nic złego nie zrobiłeś. Budzę się o trzeciej w nocy i mam koszmary, że będę wyzywany. Wolę się już zajebać i znowu to przeżywać to piekło. Nie chcę budzić się na dramie i mieć dramę o nic. Czemu ja jestem gnębiony? Zastanawiam się, może po prostu jestem chory i popierdolony. Muszę przemyśleć coś i wyrzucić to z głowy.